Endgame Path of Exile 2 właśnie został uratowany i nie spodziewałem się, że powiem wam coś takiego jeszcze, kiedy jesteśmy w trakcie 0.3. Wszyscy spodziewali się, że będzie to na 0.4, ale tak, nie ma towerów w Path of Exile 2. Oczywiście jeszcze teraz są, ale już w update'cie, który ma wyjść już jakoś w przyszłym tygodniu, patch 0.3.1, towery zostaną usunięte. Nie będzie towerów w Path of Exile 2, no po prostu głowa wysadzona, łeb rozwalony i są to nie jedyne zmiany, jakie w ogóle będziemy mieli w związku z tym, ale zacznijmy od początku. Więc tak, nie przesłyszeliście się, ani ja was nie okłamuję, nie jest to clickbait, nie ma już towerów w Path of Exile 2, znaczy są, ale juicowanie mapek będzie wyglądało w zupełnie inny sposób, bowiem widzicie, teraz aktualnie każdy tablet, jaki widzicie, ma po prostu ilość użyć. I kiedy wsadzacie mapkę, kiedy chcecie wejść, kiedy wsadzacie Waystone, przepraszam, kiedy chcecie wejść na daną mapkę, to w zależności od tego, ile modów ma Waystone, to tak dużo możecie wstawić tabletów, maksymalnie do 3 tabletów. Każdy tablet ma teraz swoje użycia i po prostu jeżeli użyjecie go określoną ilość razy, to on jest zniszczony i znika z waszego ekwipunku. Tym samym, po co w takim razie robić towery? Bo towery jako takie zostały. Towery służą tylko i wyłącznie do tego, żeby po pierwsze odblokowywać widok mapy, żeby się po prostu widzieli, co jest w okolicy tego towera, którędy możecie iść, czy macie jakieś ciekawe mapki w okolicy, a po drugie, zrobienie towera gwarantuje wam to, że dropnie wam jakiś tablet. Przy okazji tej zmiany, jako że jakby teraz tablety, jakby tak jak wcześniej, dodają wam na przykład, że dany tablet gwarantuje, że kiedy wejdziecie na tą mapę, daje wam breacha, to został zmieniony system, w jaki sposób tak naprawdę i jak wygląda to, jakie aktywności pojawiają wam się na mapie. Więc aktualnie atlas wygląda mniej więcej tak. Jak widzicie, jest tutaj praktycznie pusto, widać tylko ikonki bossów, bo to też jest ważne, o czym sobie wspomnimy niedługo, ale po prostu teraz każda mapka ma losowo generowane to, jaka aktywność się w niej pojawi, która też jest chyba zależna, jeżeli dobrze rozumiem, potencjalnie od tego, ile afiksów ma po prostu wasz Waystone, którego używacie. Tak więc jeżeli macie Waystone, który ma 6 modyfikatorów, to może się pojawić do 3 losowych aktywności na waszej mapie, do której weszliście. Czyli może się tam załóżmy pojawić Breach Ritual Expedition, załóżmy. Ale jeżeli na przykład użyjecie ze sobą tabletu, który wam gwarantuje breacha, no to wtedy sprawi to, że wylosuje wam się jakaś na pewno inna aktywność, która nie jest breachem, macie ją gwarantowaną. Czyli możecie sobie maksymalnie zapewnić chyba do 6 nawet aktywności w takim razie w ten sposób, no bo możecie mieć każdą aktywność z breacha, z tabletów, no i potem są dodawane kolejne aktywności. I dodatkowo teraz powstała też zmiana, że Żeby wyczyścić mapkę, nie musicie już zabijać wszystkich rarów. Oczywiście pewnie nadal będziemy chcieli zabijać jak najwięcej rarów, no bo z nich są po prostu dobre dropy, ale teraz warunkiem skończenia mapy jest zabicie bossa. Co za tym idzie, każda mapka ma teraz bossa, a jeżeli mieliśmy wcześniej ikonkę, że na tej mapie był boss, to teraz to jest jako powerful boss, to jest po prostu boss, który jest mocniejszy, a co za tym idzie, ma też lepsze dropy i tak dalej, i tak dalej. Dodatkowo GGG uznało, że aktualnie ukończenie większości map jest po prostu zbyt długie, więc postanowili wziąć 15 największych map, które macie teraz wylistowane tutaj na tym screenshocie i też oczywiście przypnę odpowiedni link do patch notesów, gdzie też będzie zawarty cały ten filmik, który omawiam. No i oni je po pierwsze pomniejszyli, a po drugie zmniejszyli mob density na low tierowych mapkach. Tak więc teraz na low tierowych mapkach będzie o wiele mniej mobów i ta ilość mob density będzie rosła wraz z tierami mapek, żebyśmy też czuli, że to progresowanie mapek jest o wiele lepsze, ma o wiele ważniejszy wydźwięk, jest o wiele bardziej wymaga od nas faktycznie ulepszenia naszej postaci, niż było to wcześniej, ponieważ GGG zauważyło, że kiedy wchodzimy w ogóle na endgame, to od razu mamy o ponad 40% więcej chyba mob packów, niż jest to w ostatnim interludzie, więc ten przeskok pomiędzy interludami a endgame'em jest dość duży. I oczywiście też może powiedzieć, o jak grałem Deadeye'em, to tego nie odczułem, pierdolić twojego Deadeye'a. Mówimy o takim standardowym, nie wykokszonym w kosmos buildzie. Dodatkowo też zrobiono coś, co było już stosowane w PoE jedynce, czyli jeżeli mamy mniejsze mapy, to te mob density jest większe, a jeżeli mamy bardziej otwarte mapy, to mob density jest mniejsze. I to się może wydawać trochę nieintuicyjne, no bo skoro bardziej otwarta mapa, to tych mopków powinno być więcej, no ale Jonathan tłumaczy to w ten sposób, że po prostu chcą w ten sposób uniknąć czegoś takiego, że kiedy gramy na bardzo otwartym mapie, na bardzo dużym layoutie, to że po prostu jesteśmy z każdej strony otaczani i tak naprawdę dopóki nie mamy buildu, który jest w stanie jednym przyciskiem wyklirować cały ekran, to tak naprawdę po prostu nie mamy szansy przeżyć. I warto też tutaj wspomnieć, bo o tym nie wspomniałem, że kiedy dobijemy do tieru 15, to to mob density jest takie same jak przed tą zmianą, czyli jakby wcześniej nie było różnicy, nieważne czy robiliście T1 czy T15, nie było różnicy w mob density, nie od tego to było zależne, teraz to ma znaczenie i T1 jest to zdecydowanie mniej, a T15 to jest tyle, ile mamy mniej więcej aktualnie na T1. I żeby nie było, to nie jest tak, że oni teraz mówią, a wiecie co, 0.4 to już się nie skupia na endgame'ie, bo zrobiliśmy wam to teraz. Nie. To są już zmiany, które miały wejść do 0.4, ale oni zdecydowali się dodać je już teraz, ponieważ po pierwsze mają je gotowe, po drugie chcą, żebyśmy jak najszybciej im dali feedback, jak czujemy się już z taką zmianą, żeby to, co oni wypuszczą wraz z 0.4, który ma być bardzo mocno skupiony na endgame'ie, żeby było jeszcze bardziej dopracowane. Więc tutaj, kurde, robię po prostu skłon po same kule, nieważne czy moje, czy Jonathana, i bardzo im gratuluję, bo po pierwsze naprawdę super zmiana, coś czego chyba wszyscy oczekiwali, w pewnym sensie mamy właśnie skaraby, dosłownie śmieszne, że dopiero co wypuściłem filmik o tym, jak przerobiłbym endgame i w sumie bardzo dużo z tych moich propozycji, których powiedziałem, no się stało, czyli po prostu mamy tablet, który wkładamy do mapki i on jest po prostu aktywny na tej mapce. Super, no mamy skaraby po prostu tak w pewnym sposobie. Fajnie, że postanowili wrócić do tego sposobu, ale żeby nie było, to nie są jeszcze wszystkie zmiany.
Mamy bowiem jeszcze zmiany dodatkowe właśnie w patch notach, które nie były zawarte w tym filmiku i które sobie na szybko omówimy. Przede wszystkim jest zmiana Alchemy Orbów, jako że mamy 0.3, Alchemy Orby stały się coraz mniej warte i były mniej używane. Ja tak naprawdę, szczerze mówiąc, powiem wam, że używałem Alchemy Orba tylko i wyłącznie na białych mapkach. To było jedyne zastosowanie, jakie używałem Alchemy Orba, w ogóle go nie używałem na przedmiotach. Więc teraz Alchemy Orby mogą teraz być używane też na niebieskich itemach i to sprawi, że one zamienią się w rare przedmioty z czterema losowymi modyfikatorami. Czyli jeżeli po prostu mamy totalnie gówniany niebieski item, który nie może nam służyć jako baza do aktualnie praktycznie deterministycznego craftu, no to po prostu możemy uznać, a dobra, przypierdolę w niego tym alchemii, może coś fajnego siądzie na tym rarze z czterema afiksami. I tutaj oczywiście też są związane zmiany liczbowe, no ponieważ oczywiste jest to, że skoro ten system tabletów teraz sprawia, że w pewnym sensie wchodzimy na konkretną mapę z konkretnym tabletem, no to musieli trochę przebalansować. Musieli przebalansować pewne liczby, musieli przebalansować, żeby na przykład coś było w mniejszej ilości, ale żeby było mocniejsze i w sumie na tym się głównie opiera, żeby właśnie to był teraz taki bardziej content, że ej, eksplorujemy, szukamy cytadel, i po prostu robimy mapki i jest fajnie, mamy spoko feeling tego wszystkiego. Więc ogólnie modyfikatory są teraz 2 do nawet 3 razy potężniejsze niż były wcześniej, no ale wiadomo, że jeżeli chodzi o ilość czegoś typowo, no to musi być tego po prostu mniej dodawane, więc na przykład teraz kolektor zamiast od 10 do 30% na odwrót, teraz właśnie ma od 10 do 30% rarity itemów, a wcześniej było od 7 do 10. Teraz na przykład Teaming ma od 25 do 70 Increased Magic Monster, wcześniej było 15, 25 i tak dalej, i tak dalej. Mamy też dodatkowe modyfikatory, takie jak Of Devoted, który sprawia, że mamy dodatkowe Shrine'a, Antiquarian, który daje Additional Strongbox, Crystallize, dodatkowe esencje, Exile, dodatkowy Rogue Exile, Azmeri, dodatkowe Azmeri Wispy, Summoner, dodatkowy Summoning Circle, to są te takie trzy monolity, gdzie przyzywamy sobie jakiegoś bosika, i Of the Summoning, czyli to jest coś podobnego, że po prostu jest zwiększona szansa na Summoning Circle, a nie, że jest gwarantowany dodatkowy Summoning Circle. I dodatkowo zmiany w tabletach też sprawiły, że unikalne tablety mają teraz swoją własną indywidualną liczbę użyć. I tak samo jeżeli będziemy teraz używać Reforging Bencha, żeby połączyć ze sobą tablety, to tak naprawdę ich suma użyć będzie się no właśnie ze sobą sumować, hech, w sensie po prostu liczba ich użyć będzie się ze sobą sumować, ale no nie może ona przekroczyć ta liczba maksymalnej wartości, więc nie możemy na przykład robić, wiecie, położyć trzech tabletów, które są nieużywane i nagle mamy jeden tablet, który ma trzy razy więcej użyć. Czegoś takiego nie zrobimy. Liczba użyć tabletu jest zawsze widoczna w prawym dolnym rogu tego tabletu. I jeżeli, no wiadomo, mamy pewnie jakieś towery, które już użyliśmy, kiedy wejdzie ta zmiana, to nie będzie tak, że ten atlas się nam jakoś zresetuje te tablety, tylko będzie normalnie zaaplikowane będą te zmiany, po prostu ten system będzie nowy, ale nie nadpisuje starego systemu. Tutaj właśnie, tak jak mówiłem, są podane mapy, których rozmiary zostały dostosowane, no głównie chodzi o to, że zostały zmniejszone, bo były za duże.
No i oczywiście przede wszystkim trzeba wspomnieć również o Atlas Tree, no bo wraz z tymi zmianami trzeba było zrobić pewne modyfikacje do Atlasu, no bo chociażby to, że teraz każda mapa zawiera bossa. Więc na przykład taka notka jak Crystal Realm, który wcześniej dodawał additional esencje, dodatkowe esencje w miejscu, gdzie były map bossowie, no to teraz wszędzie są map bossowie, no teraz dodaje tylko tam, gdzie są powerful bossowie. Całe drzewko związane z bossami aplikują się do wszystkich map bossów i tylko niektóre z nodek dotyczą tylko stricte powerful map bossów. Ale ogólnie Grinding Gear Games starało się, żeby w pewnym sensie sens Atlasu i nodek, które w nim są, pozostał z grubsza ten sam. Przy okazji też zwiększyli spawn rate Citadel, który jest zwiększony o 66%. I na szczęście Grinding Gear Games może nie powiedziało, że będzie mniej Chilled, Shocking, Ignite Groundów, że rzadziej się będą losować na mapkach, ale będą te efekty pokrywać o wiele mniej obszaru ziemi. Czyli o przynajmniej 66% mniej obszaru, który jest aktualnie pokryty przez te efekty, będzie usunięty. No i oczywiście ta wartość jest wyższa, im niższy jest Waystone. Tier Waystone'u, im będzie wyżej, tym no te obszary będą coraz bardziej pokryte, ale to i tak będzie dużo mniej, niż mamy aktualnie w grze. I w ogóle też ciekawostka, okazało się, że był błąd, który sprawiał, że na przykład bossy podczas swojej trzeciej fazy miały na przykład 10 razy mniej HP niż podczas swojej pierwszej fazy, co było oczywiście niezamierzone i teraz to oczywiście sprawia, że bossy będą trudniejsze i na przykład za tym idzie mapy z Deadly Map Bosses będą o wiele trudniejsze przez to. Niespodziewanie pojemy w 0.3.1. Myślę, że dużo osób, nawet jeżeli odbiło się już w tym momencie, chociaż ja dalej gram, niedługo wam wstawię filmik na temat mojego Monka, to myślę, że wróci do PoE, kiedy wyjdzie ten patch 0.3.1 i zobaczy, jak się teraz gra w tym endgame'ie, no bo wow, no naprawdę niesamowite, nie spodziewałem się, Grinding Gear Games zrobi coś takiego tak szybko i że wprowadzą naprawdę takie zmiany. Dziękuję za uwagę, dajcie znać, co o tym myślicie, bo jest to niesamowite. Ja się mega jaram i w ogóle totalnie się czegoś takiego nie spodziewałem, więc to wszystko, co miałem do powiedzenia. Widzimy się w przyszłym tygodniu w Path of Exile 2 darthian bez odbioru. Wow! Wpadnijcie w ogóle też na Twitcha oczywiście, na Twitch TV darthian Podłoga. Zapraszam serdecznie, link w opisie filmiku jak zawsze i tam też znajdziecie patch noty i ten filmik oryginalny, jeżeli ktoś będzie chciał sobie obejrzeć. Pa, pa, hejka, cześć, buziak, darthian bez odbioru. Wow!